Siemano, kolejny dzień, kolejne nagrania. Dzisiaj razem ze mną jest Ziomal. Siema Ziomal.
Cześć Loti, witam Was.
Reprezentujemy dzisiaj ekipę rstyle i pokażemy Wam dziesięć sposobów na rzut karny. No i dziesięć sposobów na rzut karny do Waszej dyspozycji. Wielkie dzięki ziomal za nagrania dzisiaj. Link do kanału Ziomala znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siema, siema.
Cześć. Cześć.